Trójki i czwórki. A czwórkę razy i pięć czwartych. osiemdziesiąt jeden i cztery i pięć jeden, czyli wynik jest dwa do potęgi dwa za nawiasem do potęgi pięć czwartych. W zbiorze o poziomie na zbiorze zadań Oficyny Wydawnictwa trzeciej. Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o równości wielomianów. Dwa wielomiany są równe, dwa wielomiany tej samej zmiennej oczywiście, jeżeli są wielomianami tego samego stopnia i mają równe współczynniki przy odpowiednich potęgach zmiennej lub jeżeli są obydwa wielomianami zerowymi. Tak mówi definicja równych wielomianów. Teraz zobaczymy, jak to wygląda w przykładach. Będziemy rozwiązywać zadania ze zbioru zadań Oficyny Wydawniczej Krzysztof Pazdro dla klasy drugiej na poziomie rozszerzonym. I te zadania znajdują się na stronach sto pięćdziesiątej trzeciej, sto pięćdziesiątej czwartej. Zaczniemy od przykładu D z zadania pięć trzydzieści sześć. Ja zapiszę na tablicy wielomiany. Wielomian P od x jako pierwszy, bo on nie wymaga przekształceń. P od x to się równa x do piątej minus x do trzeciej, dodać dwa x kwadrat, dodać jeden i wielomian w od x równa się trzy x do piątej minus nawias, w nawiasie dwa x kwadrat dodać jeden razy w drugim nawiasie x do trzeciej minus jeden. Żeby e, sprawdzić, kiedy te wielomiany są równe i czy są równe, e, to trzeba ten wielomian w od x doprowadzić do najprostszej postaci i teraz to zrobimy. E, możemy dać znak równości. E, trzy x do piątej przepiszemy, natomiast tutaj musimy wykonać mnożenie. Mnożymy każdy składnik z pierwszego nawiasu przez każdy składnik z drugiego, ale przed nawiasami mamy minus, dlatego ja jeszcze wszystko postawię w nawiasie. Czyli daję nawias i teraz dwa x kwadrat razy x do trzeciej to jest dwa x do piątej.
dwa x kwadrat razy minus jeden to jest minus dwa x kwadrat. jeden razy x do trzeciej to x do trzeciej. jeden razy minus jeden minus jeden. Teraz opuszczam nawias i zmieniam znaki, czyli minus dwa x do piątej, dodać dwa x kwadrat, minus x do trzeciej, dodać jeden. To się równa. Widzę teraz, że x do piątej występuje w dwóch miejscach, czyli mogę zredukować te wyrazy podobne. Czyli trzy x do piątej minus dwa x do piątej to jest x do piątej. I ustawię pozostałe składniki w kolejności potęg, czyli najpierw napiszę minus x do trzeciej, dodać dwa x kwadrat, dodać jeden. I teraz porównuję ten wielomian z tym i widzę, że są to oba wielomiany piątego stopnia i współczynniki przy odpowiednich potęgach są równe. Przy x do piątej mamy jedynkę w obu, przy x do trzeciej minus jedynkę, przy x do drugiej dwójkę i wyraz wolny jeden, czyli wielomiany są równe. I kolejne zadanie. Na tej samej stronie mamy zadanie pięć trzydzieści siedem. Zrobimy przykład D. Też zacznę od wielomianu p od x zapisywać, bo on nie wymaga przekształceń. P od x to się równa trzydzieści sześć x do trzeciej, dodać czterdzieści osiem x do drugiej, dodać szesnaście x. Natomiast wielomian w od x to się równa trzy x minus a w nawiasie, za nawiasem do kwadratu razy cztery x. I też, aby porównywać te wielomiany, trzeba drugi wielomian, czyli w od x, doprowadzić do najprostszej postaci. Pierwsze działanie, które wykonamy, to jest podniesienie do potęgi tego, co stoi w nawiasie. Korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy dwóch wyrażeń, czyli trzy x do kwadratu to dziewięć x kwadrat, odjąć podwojony iloczyn obydwu wyrażeń, czyli dwa razy trzy x to jest sześć x, jeszcze razy a, czyli minus sześć a x, dodać a do kwadratu i za nawiasem razy cztery x. To się równa. Teraz przemnażamy przez cztery x, czyli otrzymujemy dziewięć x kwadrat razy cztery x to jest trzydzieści sześć x do trzeciej, minus sześć a x razy cztery x to jest minus dwadzieścia cztery a x kwadrat I a kwadrat razy cztery x to jest plus cztery a kwadrat x. Widzimy, że oba te wielomiany są tego samego stopnia, stopnia trzeciego. Przy x do trzeciej współczynniki są równe, ale jeszcze spójrzmy przy innych potęgach. Przy x kwadrat tutaj mamy dwójkę, a tu minus dwadzieścia cztery a, czyli to znaczy, że minus dwadzieścia cztery a, nie dwójkę, mamy czterdzieści osiem, czyli równa się czterdzieści osiem. I teraz przy x-ach jeszcze zobaczmy. Przy x tutaj stoi cztery a kwadrat, a tutaj szesnastka, czyli to znaczy, że cztery a kwadrat równa się szesnaście, bo to jest z poprzedniego przykładu, odkreślimy wyraźnie. Yy, czyli mamy dwa warunki. Z pierwszego warunku, jak podzielę obustronnie przez minus dwadzieścia cztery, to otrzymuję, że a równa się minus dwa. A z drugiego warunku podzielę przez cztery, to otrzymam, że a równa się, a kwadrat równa się cztery. Ale pierwszy warunek przepiszę. A z drugiego, no jeżeli a kwadrat równa się cztery, to znaczy, że a może być minus dwójką lub dwójką. Obie te liczby podniesione do kwadratu dają wynik cztery. Czyli tutaj mam dwa rozwiązania. Ale ja szukam takich a, które spełniają pierwszy i drugi warunek. Czyli widzę, że ostatecznie jest to liczba minus dwa, czyli zapiszę ostateczne rozwiązanie. A odpowiedź słowna brzmiałaby tak. Dla a równego minus dwa wielomiany p od x i w od x są równe. I kolejne zadanie to jest przykład z następnej strony, ze strony sto pięćdziesiątej czwartej, zadanie pięć czterdzieści jeden b. Ono brzmi tak. Wyznacz współczynniki A B tak, aby w od x razy f od x było równe h od x. I zmażę tablicę. W od x równa się dwa x do drugiej minus x dodać pięć Dalej f od x równa się ax dodać b. H od x równa się minus dwa x do trzeciej dodać siedem x kwadrat minus osiem x dodać piętnaście. I y, tutaj może w rogu napiszę, o co chodzi. Chodzi o to, aby wielomian w od x razy f od x był równy wielomianowi h od x. Czyli potrzebujemy stworzyć wielomian w od x razy f od x. To się równa w od x razy f od x, czyli razy ax dodać b. No i teraz trzeba wykonać mnożenie, czyli przemnażam każdy wyraz pierwszego nawiasu przez każdy wyraz drugiego nawiasu. Czyli dwa x kwadrat razy ax to się równa dwa a x do trzeciej. dwa x kwadrat razy b to jest dodać dwa b x kwadrat, minus x razy ax to jest minus ax kwadrat, minus x razy b to jest minus x, minus bx lepiej napisać, minus bx. I jeszcze pięć razy ax to jest plus pięć a x i jeszcze dodać pięć b. Ale mogę poredukować wyrazy te dwa i te dwa. Ale w tym wypadku ta redukcja polega na tym, że wyłączę wspólny czynnik x kwadrat czy x poza nawias, bo nie umiem tego pododawać. Czyli dwa a x do trzeciej przepisuję. I teraz tutaj za nawiasem będę mieć x kwadrat, a w nawiasie dodać dwa b minus a. O tak. Teraz z tych podkreślonych na zielono y, mogę dać w nawiasie pięć a minus b i za nawiasem x i jeszcze dodać pięć b, to wyraz wolny. I teraz y, przyrównuję do siebie wielomiany, które sobie podkreślę, y, czyli ten właśnie. Ten wielomian ma być równy wielomianowi h od x. A co to znaczy? To znaczy, że współczynnik przy x do trzeciej, czyli dwa a, równa się minus dwa, przy x kwadrat, czyli dwa b minus a równa się siedem, przy x, czyli pięć a minus b równa się minus osiem i wyraz wolny, czyli pięć b równa się piętnaście. Z pierwszego warunku, jak podzielę obustronnie przez dwa, otrzymam, że a równa się minus jeden, a z ostatniego, dzieląc przez pięć, otrzymam, że b równa się trzy. Ale te a i b muszą spełniać wszystkie warunki w klamerce, czyli teraz sprawdzam, czy rzeczywiście te a i b spełniają te warunki w środku zapisane. Za b wstawiam trójkę, czyli dwa b to jest sześć, minus a, czyli minus minus jeden dodać jeden, równa się siedem, czyli widzimy, że ten drugi warunek się zgadza. I jeszcze trzeci warunek, pięć a, czyli minus pięć, odjąć b, czyli odjąć trzy, równa się minus osiem, czyli się zgadza. Czyli okazuje się, że dla a równego minus jeden, b równego trzy, spełnione są warunki zadania. Dziękuję Państwu za spotkanie. Pozdrawiam serdecznie. Pytania zapisujcie w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.